Zespół Śląsk był nazwany kiedyś przez profesora Hadynę Słoneczną Republiką i tak faktycznie wielokrotnie mogliśmy się o tym przekonać, że tak jest.
Łączy nas wspólna pasja. Ludzie przychodząc tu zostają. Mało ludzi odchodzi stąd w trakcie pracy.
Z tego baletu da się właśnie też wyciągnąć tą dynamikę. Że to nie są tylko ludzie, którzy byli nauczeni pozycji takiej, tylko też potrafią wyzwolić swoje, swoją duszę, swoje serce.
Oczywiście my nie jesteśmy tylko i wyłącznie związani z tym kostiumem ludowym, z tym folklorem. My to kochamy robić, ale to jest nasza praca. My podejmujemy jakąś tam decyzję w życiu, że wybieramy ten kierunek. Taniec, ale folklorystyczny, nasz polski folklor.
Wszystkim się wydaje, że my to robimy tak sobie dla przyjemności, a to jest ciężka, ciężka praca, bo byli tacy, o ja, tu by było fajnie tam u was tak potańczyć, pośpiewać. Ale jak tylko raz był na, na klasyce, no on mówi, o, lepiej nie.
Jesteśmy z sobą zżyci, bo spędzamy ze sobą praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Mieszkamy tutaj razem, pracujemy razem, śpimy razem na wyjazdach, w hotelach.
Małżeństwa są, są dzieci, ale są, jest również ta druga strona, że, że zdarzają się rozejścia, rozstania. To są różni ludzie z różnych środowisk, z całej Polski pochodzą, więc też nie, tak, nie jest tak, że, y, że wszyscy ze sobą się lubimy. Także, a na scenę trzeba wyjść i zaprezentować tak, jakbyśmy się ko- wręcz kochali, prawda?
Bo jest to rzeczywiście e, życie na walizkach i dość często trzeba się spakować, wyjechać, wrócić, przepakować i znowu wyjechać. Także e, na pewno to trzeba kochać.